Bogumila Dmochowska. Codziennie. Codziennie otwieram oczy z dziękczynieniem. Podarowałeś mi kolejny dzień. Choć może będzie bólu pełen, ja bardzo cieszę się, bo promienie słońca znów zobaczę. Poczuję w włosach wiatr i może ciepłe krople deszczu spadną na moją twarz. Usłyszę znów znajome kroki, pytanie, jak dzisiaj czujesz się? Podporą będą mi kochane dłonie i z głębi serca szept. Ja zawsze jestem z tobą, więc bądź radosna, nie martw się.